Witam w kolejnym wideo. Dzisiaj pokażę, jak rozkodować Radio Delphi R C D trzysta dziesięć montowane seryjnie w samochodach Volkswagena. Te, które widzicie, pochodzi z Volkswagena Tourana. Narzędzia. Narzędziami, jakimi dzisiaj się posłużę, będą programator SmartProg, który jest naszej rodzimej produkcji, klipu typu Pomona z taśmą, na końcu której jest złącze dziesięciopinowe. Muszę wspomnieć, że ten klip jest bardzo dobrej jakości i jest sprzedawany razem z programatorem. No i później do testów przewodów i zasilacza laboratoryjnego. No i jakże mógłbym zapomnieć o oprogramowaniu? Oprogramowanie. Nie będę pobierać oprogramowania, ponieważ mam już je zainstalowane, jak i sterowniki, które instalują się automatycznie w każdej wersji Windows po podłączeniu programatora. Wspomnę tylko, że można pobrać je zarówno od producenta, jak i z naszego serwera. Ponieważ oprogramowanie aktualizuje się automatycznie, nie jest wymagane ręczne sprawdzanie dostępności nowej wersji na serwerze. Wszelkie diagramy, instrukcje, schematy są dostępne bezpośrednio z programu, więc jest to bardzo poręczne. Oprogramowanie dostępne jest zarówno w polskiej, jak i anglojęzycznej wersji, a po instalacji i uruchomieniu oprogramowania wygląda ono tak. Jak widzicie, otrzymaliśmy komunikat o dostępnej nowej wersji, czyli to, co wspomniałem wcześniej. Ja nie będę teraz pobierać i instalować nowej wersji, zrobię to potem w wolnej chwili. Klikamy OK. Teraz klikamy ikonę samochodu. Jak dobrze zauważyliście, programator, jak i oprogramowanie jest uniwersalne, od radii i poduszek powietrznych poprzez E C U i liczniki do kluczyków. Ok, ale skupmy się teraz na radiu, bo przecież chcemy odblokować radio, więc klikamy na ikonę radia. I korzystając z pola wyszukiwania wpisujemy numer z etykiety radia. Jest, znalazłem. Radio Volkswagen R C D trzysta dziesięć Delphi z pamięcią dwadzieścia cztery C trzydzieści dwa. Klikamy zatem dwa razy na tę pozycję i następnie klikamy na ikonę P D F. No i tutaj pokazana jest pamięć EPROM, w której zapisany jest PIN do radia oraz gdzie jest nóżka numer jeden, czyli takie niewielkie wgniecenie na chipie. No bo muszę wiedzieć, jak podłączyć je za pomocą tego klipu. Klip również ma zaznaczenie, gdzie powinna być zapięta nóżka numer jeden, poprzez czerwoną koszulkę termokurczliwą. Przygotowanie narzędzi.
Co zatem teraz muszę zrobić? Oczywiście rozkręcić radio, aby dostać się do pamięci EPROM. Demontaż. Odkręcenie pierwszych śrubek jest łatwe i nie wymaga komentarza, ale teraz odciągając napęd C D, wypinamy delikatnie taśmę z płyty głównej tak, aby jej nie uszkodzić. I jak widać, pamięć jest dokładnie w tym samym miejscu jak na zdjęciu z P D F. Zwróćcie też uwagę na nóżkę numer jeden. Hmm? A. A teraz odczytuję pamięć EPROM, klikając na ikonkę odczytu. No i jak zwykle przezorny zawsze ubezpieczony, czyli zapisuję oryginalny zrzut pamięci EPROM do pliku obrazu z rozszerzeniem bin. Teraz, aby uzyskać kod PIN, klikam na ikonkę kod. No i otrzymałem komunikat, że nie mamy wykupionej licencji oprogramowania, czyli aktywacji S zero siedemdziesiąt dwa. Co to znaczy? Pakiet S zero siedemdziesiąt dwa to między innymi pakiet do odczytów kodów radia. To znaczy, że jeśli bym pracował tylko z radiami, to wykupiłbym ten pakiet, bo bardziej by mi się to opłacało, ale ja to robię sporadycznie, więc użyję jednego tokena. Zgadzam się na użycie jednego tokena, więc klikam Yes. No i jak widzicie, trwało to kilka sekund i otrzymałem kod do radia. Zapisuję sobie ten kod na jakiejś karteczce. Odłączam klip od pamięci EPROM i skręcam radio. A teraz mógłbym zamontować radio z powrotem do samochodu i sprawdzić, czy kod, który odczytałem, będzie działał. Ja jednak sprawdzę jeszcze to na stole, aby mieć stuprocentową pewność, że odkodowałem radio. Potrzebujemy zatem dowiedzieć się, gdzie podłączyć zasilanie do mojego radia. Otwieram Google i wpisuję Volkswagen Radio R C D trzysta dziesięć Pinout. No jak widzicie, jest tego trochę, więc wybieram jeden z najbardziej dla mnie czytelnych. Podłączam zasilacz laboratoryjny z ustawionym napięciem dwanaście woltów. Włączam radio i pojawił się komunikat o podanie kodu. Teraz używając przycisków pod ekranem wpisuję wcześniej odczytany i zanotowany kod.
I to jest właśnie cała magia. A ja bardzo dziękuję za obejrzenie, wciśnijcie na koniec kciuk w górę lub w dół i zostawcie komentarz, aby dać nam znać, czy wideo było pomocne, czy nie. Kontakt do nas, jak i wszystkie inne linki wykorzystane w tym wideo znajdziecie w opisie pod filmem. No to trzymajcie się i do następnego. Cześć!